Cześć, siemanko Eloszka, Krzysztof Ferenc, Wujaszek Fericze, oczywiście dla kanału YouTube Olimp Sport Nutrition. Słuchajcie, nadajemy dla Was z Niemczech, dokładnie z Kolonii, bo tutaj znajdujemy się na największych targach fitness w Europie, czyli na tak zwanych FIBO Global Fitness. Marka Olimp Sport Nutrition wystawiała się na tych targach w zasadzie od początku i po krótkiej przerwie znowu mamy tutaj mega, ale to mega kozackie stoisko. Pokażemy Wam sporo nowości, bo jest pięć produktów, które przedstawia Olimp Sport Nutrition, a ja jestem tutaj po to, żeby znowu poprowadzić dla Was kozacką relację i pokazać Wam, co tutaj na tym FIBO w Niemczech, w Kolonii się wyprawia. A wyprawia się naprawdę bardzo, ale to bardzo dużo. Bądźcie z nami, jedziemy. Słuchajcie, zobaczcie, ile jest tutaj ludzi za moimi plecami. Mam nadzieję, że tutaj nas nie będą przycinać. Szliśmy tutaj kilka dobrych minut po to, żeby znaleźć się właśnie na hali dziesięć kropka dwa. Tutaj mamy swoje stanowisko E pięćdziesiąt cztery. Natomiast zmierzam do tego, że gdzie tak naprawdę się nie spojrzy, w prawo, w lewo, wszędzie są hale, wszędzie są wystawcy, wszędzie coś się dzieje, jest muzyka, jest zabawa, jest energia, jest szeroko pojęty fitness. No i co? Wbijamy, pokażemy Wam przede wszystkim stanowisko Olimp Sport Nutrition, ale wiele innych atrakcji. Chodźcie. Jeżeli jarają Was sporty sylwetkowe, jeżeli kochacie fitness, jeżeli lubicie ten lifestyle, moim skromnym zdaniem przynajmniej raz, jeżeli jesteście z tej branży, powinniście być w Niemczech, powinniście być tutaj w Kolonii i powinniście przede wszystkim posmakować, poczuć tej energii fitnessowej na własnej skórze. Coś niesamowitego. Słuchajcie, szliśmy, szliśmy i doszliśmy, znajdujemy się w sercu hali dziesięć kropka dwa, za mną stanowisko pięćdziesiąt cztery, czyli stanowisko marki Olimp Sport Nutrition. Zrobimy sobie teraz rundkę dookoła, pokażę Wam krok po kroku, co możecie na naszym stoisku spotkać, co możecie zobaczyć, czego możecie spróbować, co możecie kupić. Także do pracy, zapraszam. Znajduję się tutaj w takiej części sprzedażowej. Jak widzicie, za mną mnóstwo, ale to mnóstwo suplementów oczywiście marki Olimp Sport Nutrition. Tutaj kupujemy, tutaj sprzedajemy, tutaj wybieramy i korzystamy oczywiście z fenomenalnych promocji, które muszą być na tak dużych targach, jakimi są FIBO. Potrzebujecie zastrzyku energii, kofeiny, uzupełnić aminokwasy, zjeść jakiegoś batona węglowodanowo-białkowego czy białkowego? Nie ma problemu, bierz ta co chce ta. Za moimi plecami ta część już taka bardzo profesjonalna, do tak zwanego small talku. Tutaj można usiąść z klientem, z klientami, porozmawiać o suplementach, o odżywkach, o promocjach, o sprzedaży, o marketingu i tak dalej, i tak dalej. Pokażę Wam pięć nowości, dużych nowości, które Olimp Sport Nutrition będzie prezentować tutaj na FIBO.
Wielkie promocje i wielkie nowości. Pięć absolutnie fenomenalnych premier, jeżeli chodzi o markę Olimp Sport Nutrition. Pierwsza premiera, białka serwatki z dodatkiem elektrolitów w dwóch smakach. Z mojej prawej strony kremik ryżowy, również w dwóch smakach, coś dla łasuchów. Myślę, że to przypadnie Wam do gustu. Trzy batony, smak kokosowy, podwójna czekolada oraz wanilia i to jest baton, który ma bardzo niską zawartość cukru. Ekologicznie, mała, szklana, fajna buteleczka, kolagen wołowy dziesięć tysięcy miligramów dla stawów, dla włosów, dla skóry i przede wszystkim dla wzmocnienia aparatu ruchu. To, na co ja osobiście czekałem, uważam, że to jest rarytas, czyli Bitnox Shot, wyciąg z wysokiej jakości buraka. W Olimpie zawsze się dzieje. Próbujcie, kupujcie, testujcie. What do you think about FIBO?
Almost like the old days, I would say.
Yeah.
Almost again like the old days. I like it. Three hard days, but it's good. It's good. To see.
Do, do you feel the fitness power everywhere?
Yeah, of course. That's why we're here.
We have five premieres, five new products. Which is your favorite? What do you think about it?
This one.
Yeah, Isolite. Why?
Uh, because I'm tired about drinking normal protein shakes. I, I don't like it anymore because then I want to drink something during the training also.
Yeah.
Uh, I'm not a big fan of, uh, B C A A or something like this. I think this is a complete protein. You can drink it. It tastes really good. And also there are electrolytes in there, which is empty because of your hard training if you are sweating a lot.
Yeah. Thank you. Thank you, mate. Słuchajcie, targi FIBO to nie tylko suplementy, to nie tylko odżywki, to nie tylko akcesoria, ale także sprzęt. I zobaczcie, nade mną jest tablica informacyjna, ile tych hal tutaj na targach FIBO jest. Można chodzić całymi dniami tak naprawdę i byłoby ciężko zobaczyć każdą halę, co na tej hali się znajduje.
Tak kończą moi podopieczni, gdy nie chcą robić na treningu hip thrustów. Wujaszek, dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy na targach FIBO nie tylko z przyjemności, lecz również dla ciężkiej pracy i w wolnej chwili warto się zrelaksować.
Mieliśmy pięć premier, pięć premier nowych produktów marki Olimp Sport Nutrition. Czas na premierę nowej fury, którą wykorzystamy w projekcie Jazda z wujaszkiem. Od poniedziałku tak będzie wyglądało moje mobilne studio, także bądźcie czujni.
Olimp Team!